Witam. Dzisiaj chciałem zaprezentować Wam nasze drugie pole kukurydzy. Widać tutaj, jak mówiłem przedtem, ją przemyło lub na, namyło tego piasku i przez to pewnie się trochę udusiła ta kukurydza, która była w ziemi. Tu jak widać kolby są, tu są dwie kolby, takie kolby, tu są też dwie kolby, dwie kolby, dwie, ko dwie kolby, dwie kolby, trzy kolby? Tu jedna, to druga, a to chyba będzie trzecia kolba. Chyba tak. Tu są dwie kolby. O, a tu wam się pokazać kolbę. Widać apostrość. Jak widać, tutaj jest jeszcze mleko. Pozdrawiam. Patrzymy dalej. Jak widać, kukurydza ma ponad trzy metry. Kolbę ma ładną. Dwie kolby ma, zazwyczaj ma dwie kolby, rzadko, rzadko kiedy ma jedną. Trzech nie widziałem jeszcze.
No. Dla was tak najwyżej jak mogę i zobaczycie resztę, bo ja już wyżej nie dam rady. Ja to tak, ten jakieś tak, nie wiem. No, ponad, ponad dwa i pół metra sięgnę. Może z trzy.
O, więc zapraszam do lajkowania, subskrybowania i komentowania mojego kanału. Żegnam. No. A tutaj jak widać wykopali nam rów. Ale za rurę trzeba było zapłacić we własnym koszcie. Więc super sprawa.